Chodź tu do nas, chodź, bo jest tu człowiek, który jest praktycznie stąd. Chodź, chodź, chodź. Tutaj, o. Chciałem wam przedstawić Andrzeja. Spotkaliśmy się tylko dlatego, że kiedyś szykowałem zioła tam u siebie w biurze, a mój klient Tomek mówi, znam gościa, który tych ziół ma tyle i wie o nich wszystko. I się dzwoniliśmy telefonicznie, spotkaliśmy i nagle się okazało, że ten człowiek tutaj pracuje na ziemi, tworzy swoją rzeczywistość, ale też pokazuje, że ta rzeczywistość nie musi być taka, jak jest, powiedzmy, przyjęta, że rolnik musi hodować, tam coś robić na siłę, jeździć John Deere, może robić trochę coś innego, nie? Także myślę, że oddam głos, powiedz coś o sobie, o rodzinie, o tym pomyśle na życie i nauczę nas jak najwięcej.
Z przyjemnością. Dziękuję, Mariuszu, za zaproszenie. Moje nazwisko Andrzej Marczak, jestem mieszkańcem gminy Kruszwica. Od wielu już lat, a blisko 25, wraz z żoną prowadzimy małe gospodarstwo zielarskie, pokoleniowe gospodarstwo zielarskie. Specjalizujemy się praktycznie w tematyce ziół adaptogennych. O tym może później powiem, to są troszeczkę niekonwencjonalne zioła, które jak gdyby odbiegają od takiej konwencjonalnej metody działania. Generalnie zielarstwo podlega pod Polską Izbę Zielarsko-Medyczną i zioła możemy zakwalifikować jako dwa takie podtypy. Zioła, które występują w stanie naturalnym, czyli powiedzmy zioła ruderalne, jest ich około 160 gatunków i drugą grupę stanowią zioła pochodzenia upraw polowych. Jest ich około połowa mniej, czyli 60. Aczkolwiek te środowisk naturalnych, one mają działanie lepsze, zwiększoną aktywność czynników aktywnych, glikozydów i tak dalej. Z racji środowiska, pochodzenia. Właściwie zioła powinny być uprawiane naturalnie, a najlepiej zbierane ze środowisk naturalnych, co dzisiaj praktycznie staje się mało możliwe. Miałem taki też przypadek, mieliśmy ciekawą roślinę, lepiężnik. Ona była zaadoptowana przez szwajcarską firmę na potrzeby astmy, jedyny naturalny środek na astmę. I co się okazuje, no Kujawy niby czyste środowisko, ale Szwajcarzy, powiedzmy, cały patent nam zabrali do Ameryki Południowej, prawda, tam gdzie faktycznie o ekologii możemy mówić w 100%. Warunki do rozwoju Zielarstwa w Polsce są właściwe, o ile polityka rolna jest właściwa, czynniki społeczno-gospodarcze również mają na ten wpływ. Powiedzmy, Unia Europejska generalnie patrzy na ten problem jako na problem dość poważny i powoduje pewne ograniczenia. Mówię to w takim kontekście na przykład takiej dyrektywy z 2011 roku, z kwietnia, która dość restrykcyjnie podchodzi do kategoryzacji ziół i każe nam, może niekoniecznie nam producentom, ale odbiorcom, rejestrować na nowo poszczególne znane, opatentowane badaniami klinicznymi zioła. Po to tylko, żeby poprzez pewne bariery cenowe wyeliminować małych graczy na rynku, co nie będzie, powiedzmy, bez znaczenia i konsekwencji dla odbiorcy końcowego, ponieważ opłaty rejestracyjne w wysokości $500 000 będzie producent przenosił na konsumenta końcowego i wtedy automatycznie produkt, który jest typowy, pospolity, szałwie, mięty, cząbry, majeranki, tanie praktycznie jak piach, staną się ekskluzywnym towarem. Ale o to chodzi, żeby w tej chwili jak gdyby ta świadomość społeczeństwa rośnie. Tutaj mój przedmówca miał wiele wątpliwości co do świadomości. Ja jednak widzę po sobie i po klientach, że ta świadomość z dnia na dzień rośnie i sami jesteśmy kowalami własnego życia, a przede wszystkim zdrowie. Zdrowie, gdzie jak najdalej od apteki, lekarza, o ile można, bo są wypadki samochodowe i w pewnym momencie trzeba iść i oddać się medycynie, to musi współgrać. A u nas jak gdyby nauka konwencjonalna, medyczna, klasyczna idzie jedną drogą, a medycyna niekonwencjonalna drugą. Szkoda, bo medycyna ajurwedyjska, chińska, tybetańska to zupełnie jest inna filozofia. Tam jedno drugiego nie wyklucza i to działa. I no co jeszcze mogę powiedzieć odnośnie naszych roślin? To są to rośliny, tak jak powiedziałem, z grupy adaptogennej, gdzie działanie jak gdyby tych roślin, czynników aktywnych nie polega na zwalczaniu jednostki chorobowej stricto bezpośrednio, tylko jak gdyby powiedzmy odbudowę systemu immunologicznego i przez to organizm jak gdyby sam na poziomie komórkowym, poprzez tą właściwą energię jest w stanie dać sobie radę z wieloma, powiedzmy, negatywnymi skutkami zdrowotnymi. Mamy takie ciekawe rośliny jak echinacea purpurowa, czyli jeżówka purpurowa, Dipsacus sativus, czyli szczeć, ostatnio modne, no nieszczęśliwie modne, bo bolerioza praktycznie według pewnych tutaj kryteriów i statystyk dotknie każdego, co drugiego, trzeciego człowieka poprzez kontakt z lasem, zwierzętami i tak dalej. Lekarze nie mają antidotum, jest tylko antybiotykoterapia, <laughs> nic więcej. A szczeć pospolita jako stara polska roślina obok czystka i obok Polygonum sachalinum doskonale sobie z tym radzi, co nie znaczy, że leczy, ale pozwala właściwie funkcjonować do końca praktycznie. Następną rośliną bardzo ciekawą, też przywleczoną ze świata, to jest Scutellaria baicalensis. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście. Tarczyca bajkalska, bardzo modna, aczkolwiek raczkująca u nas roślina. W tej chwili interesuje się tym przemysł medyczny, farmaceutyczny również. Można to spotkać w pastach dentystycznych. Panie w bardzo drogich kremach też medycyna, przemysł kosmetyczny to wykorzystuje. Także tutaj też jest szansa, robimy fajne, ciekawe herbaty na bazie tego. Następną rośliną to są nigelina, czyli czarnuszka lekarska. Ona też pochodzenia 2-3 tysiące lat, ona jest znana, jak gdyby niedoceniana w naszym współczesnym świecie, a z pewnością Państwo znacie przypadki, i to bardzo bliskie, gdzie śmierć spowodowana na skutek zapalenia trzustki jest bardzo częsta, tragiczna i tak dalej, ale jest to środek badany klinicznie i zapobiega temu poprzez zapalenie, bo najpierw, żeby nastąpił rozkład trzustki, rak, najpierw musi być zapalenie i ta nigelina w bardzo piękny sposób eliminuje to zapalenie. No to są przypadki, że nie musimy opierać się koniecznie o apteki, lekarzy, ale wystarczy wytężyć umysł, elementarne zasady jakiejś wiedzy, jedzenie w lesie, w wodzie, w jeziorze, rośliny dookoła. Oczywiście to nie odbywa się samo, bo to wymaga wiele pracy, prawda, ale można to pogodzić i uważam, że to jest właściwy kierunek ku temu, żeby to nasze zdrowie było bardziej takie właściwe, nie? Już za Czyngis-Chana, który wygrywał wojny. Dlaczego historycy i naukowcy doszli? Dlaczego? Bo konie były żywione tą rośliną i wojownicy spożywali te napary i nalewki. Dlaczego Rosjanie w Soczi zdobyli 80% medali? Dlatego, że tak zwana, to się nazywał ten nie alkaloid, Egdosteryt. To jest wyjątkowy składnik, który występuje w świecie owadów, a w tym przypadku jest to w roślinie. I on powoduje niesamowitą zdolność regeneracji bólu, zmęczenia, podwyższenie poziomu umysłowego i siły. I bez konsekwencji ujemnych. To nie jest dopalacz, proch, to jest... Próbowałem, bo poprzez liście i tak dalej. Działa jako proszek, oczywiście eksperymentalnie, kawa razy dwa, razy trzy, bez konsekwencji ujemnych. Witam ponownie Państwa. Przyjechałem specjalnie, żeby zaprezentować produkty, które sami wyprodukowaliśmy od początku do końca. Pierwszym z nich są nasiona babki płesznik. Te drobne nasionka stanowią bazę bardzo właściwego, dobrego włókna naturalnego. Mają funkcję przeczyszczającą, przez to, że mają zdolność do żelowania, organizm doskonale podlega oczyszczeniu. Następną kategorią tych ziółek jest łupina babki jajowatej. Wraz z babką płesznik stanowi doskonałe uzupełnienie włókna. Co mogę dalej powiedzieć? Seria babek. Następną grupą nasionek są to nasionka babki jajowatej, również pochodzące z naszego gospodarstwa. Ich funkcja jest podobna jak funkcja babki płesznik, a mianowicie oczyszczanie organizmu. Następną ciekawą rośliną jest ta, o której wcześniej Państwu mówiłem, tarczyca bajkalska. Jest to nowość na polskim rynku, również wyhodowana u nas własnymi rękoma od początku do końca. W tym przypadku jest to ziele tarczycy bajkalskiej, Scutellaria baicalensis, które my używamy jako substytut herbaty. Aczkolwiek znaczenie lecznicze <clears throat> w dużej mierze ma korzeń tarczycy bajkalskiej, ale w dniu dzisiejszym mam tylko ziele. Szanowni Państwo, ciekawą rośliną jest również Szczeć pospolita, Dipsacus sativus. Jest to roślina uważana potocznie i służąca w terapii przeciwko ukąszeniom kleszczy, czyli choroby zwanej boreliozą, choroby bardzo ostatnio rozpowszechnionej i popularnej, a trudnej do wyleczenia. I korzeń szczeci pospolitej przy odpowiednim preparowaniu, nalewkach, prawda, stanowi powiedzmy pewną formę leczniczą tej choroby. Jeszcze inną rośliną jest jeżówka purpurowa, Echinacea purpurea, pochodząca z Ameryki Północnej, a stosowana, prawda, w wzmocnieniach autoimmunologii, przeciwko ukąszeniom i tak dalej. Jest to roślina również wyhodowana w naszym gospodarstwie, roślina wieloletnia, używana również jako komponent medyczny. Zupełną nowością na naszym rynku jest Leuzea carthamoides. Jest to roślina pochodzenia tybetańskiego, dalekiej Azji. W kulturze chińskiej zajmuje bardzo znaczącą pozycję. Również jest to roślina z grup adaptogennych. Jej funkcja i zadanie jest zgoła nieco inne. Ona wzmacnia również system immunologiczny, ale powoduje też, prawda, wzmocnienie całego organizmu w sensie umysłowym, jak i fizycznym. Roślina godna uwagi. Nasiona babki płesznik używamy z rodziną już od wielu lat w sposób bardzo skuteczny. Są to nasiona, które pomagają nam oczyszczać organizm, zwłaszcza w takim okresie jak teraz wiosennym. Nasiona mają działanie wytwarzania dużej ilości śluzu, przez to następuje detoksykacja całego organizmu. W połączeniu z łupiną babki jajowatej zwiększamy zawartość właściwej ilości błonnika, włókna naturalnego, które przyczynia się do poprawienia kondycji i zdrowotności naszego organizmu.
Używamy w naszej rodzinie tych cennych nasionek również jako substytut minerałów i witamin. Są to nasionka rzodkiewki, rzodkiewek na kiełki. W okresie zimowym, pozimowym, wiosennym stanowią doskonałe uzupełnienie diety witaminowej. Też są to nasiona produkowane przez nas w naszym gospodarstwie. Ziele tarczycy bajkalskiej, również pochodzące z naszej plantacji, a chciałbym dodać, że stanowi to nowość na naszym rynku, stanowi też doskonałą formę poprawienia kondycyjności naszego organizmu. Szanowni Państwo, produkty, które przedstawiłem, są w bezpośrednim użyciu przeze mnie, moją rodzinę. Prawda, są w stałej dostępności, w ciągłej sprzedaży przez cały okres. Wraz z następującą wiosną, okresem wegetacyjnym będziemy wkomponować nowe rzeczy, nowe elementy do sprzedaży. Staramy się zawsze podążać za tym światem roślin, który jest w stanie nam w jakimś sensie pomóc. I w maju, w najbliższym maju spotykamy się i będę mógł mieć okazję, szansę przedstawić Państwu nowe produkty.